A tu następny jaki, o. Idzie do mnie do ogródka. Zobacz jaki, widzisz? Się schodzą na jadłodajnię jeżową. Toficzku, kotku mój, pilnujesz, tak? Chodź, Jeżusiu. Chodź. Jak się czujesz? <laughs> Już taki jakiś starowaty jesteś. No, chodź. Chodź. Chodź do ogródeczka, chodź. Toficzku. O, tutaj jest mój ogródeczek. Takie piękne mam tujki. I kwiatuszki, wszystko dzikie. Owady sobie zapylają. Tu mam taki ogromny bukszpan. Tu kwiatki. Tutaj stoi jeden domek jeżowy, widać pod tują. A tam już chrupie. O, takie mam kwiaty. To jest okienko, gdzieś sobie śpię. Tu są moje kwiatki dzikowate. A tutaj proszę bardzo. Jeszcze, o, już jeden czeka w kolejce, pan. Przyszedł wody się napić. Drugi siedzi. O, ten ucieka. A tu drugi siedzi już, proszę bardzo, i już wygląda z domku. Nie wiem, czy jadł, czy zjadł. A tam stoi jeszcze jedna miska w chaszczach i też tam jeszcze jeden jeżuś jest. Zaraz tam pójdę i zaś zaświecę, zrobię filmik. Tutaj nie będę płoszyć kolegów, ale zaraz zobaczymy tutaj jeszcze. Tutaj postawiłam. Nie wiem, czy to się uda mi pokazać, bo tam postawiłam. Może jakoś od spodu, ale chyba też nie za bardzo. Spróbujemy. O. Tu stoi jeszcze jedna miska, tylko nie wiem, jak zrobić. Czy ją widać? Nie, ale to jeszcze jedna miska. W każdym bądź razie w krzakach. No i też chrupią. Pije sobie Jeżuś. Z takiej małej miseczki mu wygodniej jest pić. Tutaj sobie jeden chrupie. Ten chrupie, ten pije. Mogę nawet przybliżyć. Jeden sobie pije. Drugi sobie chrupie. I tak się zaczyna o godzinie dwudziestej do piątej nad ranem. Średnio.
Dzień dobry.
O, dzień dobry.